Cześć! Dzisiaj chciałbym nagrać Wam wyrywanie buraków pastewnych dla królików. Nie są może one jakieś najlepsze, jak widzicie, no ale niestety mogłyby jeszcze rosnąć, ale muszę je już wyrywać, bo tutaj są łąki, mam pole przy łąkach, mój tata ma i muszę je wyrywać, ponieważ tutaj przychodził dzik i jadł je sobie i widzicie, o, nie są takie bardzo tutaj ładne, ale byłyby ładniejsze, gdyby nie to, że on przychodził, ponieważ dużo mi ich już zjadł. Ale jak widzicie, nie są takie złe. Ważą po około 2-3 kilo, to już trochę wyrwałem. No, wyrywam razem z liściami. Potem sobie liście dzisiaj dam dla królików na zielono. I no właśnie, zobaczcie. Widzicie, nawet pozjadał już liście. Nie ma liści. Takie małe to też mogą być, no ale wolałbym, jakby poczekały jeszcze z miesiąc z wyrywaniem i nie musiałbym, i by jeszcze dużo podrosły. No ale nie zawsze jest jak się chce. Więc o, zobaczcie. Tutaj widzicie ładne liście. Potem sobie w domu obetnę nożem i króliczki sobie zjedzą ładnie. O. Dzikie powygryzał ich. Trochę dziury, no ale tutaj jeszcze ma pole taki pan, to jeszcze mi tam trochę zjeździł ich. No i niestety jest jak jest. No ale na zimę może trochę będzie. U mnie na wsi taki pan jeszcze tam ma buraki pastewne, to może sobie też od niego kupię. No i nie wiem, co dalej będę robił. Wyrwę, pojadę do domu, obetnę liście, nakarmię króliki. Może dzisiaj jeszcze nagram film z dawania królikom liści, bo bardzo bym chciał to zrobić też, żeby miał materiał na inne dni. O, tutaj sobie jest już prawie cała skrzynka, więc nie wiem, czy mi się wszystko zmieści. Pójdę sobie teraz po następną skrzyneczkę. Tutaj o, widzicie, już wyrwałem. Ja pójdę po następną skrzynkę. Skrzyneczki sobie kładę ładnie. Żeby wszystko było. Cała skrzynka już. Więcej informacji powiem Wam w filmiku o dawaniu liści dla królików. Więc myślę, że to na dzisiaj wszystko. Tutaj jeszcze trochę mi zostało, jak widzicie, dzik wyrył. Więc cześć, lajkujcie, komentujcie, łapkujcie.